To nie była zemsta, to był wyrok. Wojna domowa została zatrzymana, ale krew na ulicach Warszawy nie mogła pójść na marne. Za każdą ofiarę ktoś musiał zapłacić. Rok tysiąc dziewięćset dwudziesty szósty. Polska wybrała stronę. I w imię tej decyzji musiała oczyścić się z tych, którzy bronili upadłego porządku. Marszałek Piłsudski nie sądził człowieka, sądził symbol. Generała, który w obronie skorumpowanego rządu wydał rozkaz, by polscy piloci rzucali bomby i strzelali do polskich żołnierzy. Podniósł rękę na brata, a brat nigdy nie zapomina. To była zdrada, nie wobec Piłsudskiego, lecz wobec narodu. Wobec tych, którzy szli za ideałem wolnej Polski, a zostali trafieni kulą wystrzeloną przez własnych rodaków. Aresztowanie Zagórskiego nie było aktem zemsty, było aktem sprawiedliwości. Nie sądziliśmy polityka, sądziliśmy żołnierza, który zdradził. Są w historii chwile, gdy wierność gnijącemu prawu staje się zdradą państwa, a aresztowanie zdrajcy pierwszym krokiem do jego uzdrowienia. Więc zadajmy pytanie, czy marszałek Piłsudski był wybawcą, czy sędzią, który skazał własnego generała w imię nowej Polski? Subskrybuj. Sekrety Historii Opowieści. Tu pytamy o to, o czym inni milczą.